Wśród przybyłych na uroczystość poświęconą żołnierzom Armii Krajowej pomordowanym po wojnie przez władze komunistyczne znalazł się były żołnierz Kazimierz Wach. Jako szesnastolatek brał udział w akcji Wilno.
Potem zostaliśmy zgromadzeni w Puszczy Nalibockiej, otoczeni, rozbrojeni. Ci, którzy nie uciekli, zostali wywiezieni do Kaługi. Ja byłem wśród tych, którym udało się uciec z tej całej koncentracji. Wróciłem do domu. Nigdy się nie ujawniłem.
Więc szumcie na miodły piosenkę, rodacy, podajcie nam rękę.
Dla młodych ludzi uroczystości patriotyczne są lekcją historii.
Jesteśmy z pierwszego liceum ogólnokształcącego. Przyszliśmy tutaj, aby złożyć kwiaty, że pamiętamy o tych żołnierzach.
Powodują, że pamiętamy o tym, że mamy skąd czerpać wzorce, bo to jest bardzo, bardzo pozytywny wzorzec patriotyczny, wobec którego no, nie możemy stanąć obojętnie.
Kwiaty i znicze złożono pod tablicą umieszczoną na murach toruńskiego sądu. W tym budynku żołnierze AK byli sądzeni i skazani przez władze komunistyczne na długoletnie więzienie.
Trzeba o tym pamiętać, bo ci ludzie już odeszli, oni albo zostali rozstrzelani, rzeczywiście wyroki zostały wydane, lub byli prześladowani, ich rodziny przez wiele lat.
Cieszy oczywiście obecność młodych ludzi, bo to miłe, kiedy śpiewają wspólnie pieśń, kiedy składają kwiaty, kiedy patrzą z zaciekawieniem na tę tablicę i myślą, co to było, jaki to był czas.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych został ustanowiony przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. 1 marca 1951 roku został wykonany wyrok śmierci na kierownictwie czwartej Komendy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.